Co by się stało, gdybym z przyczyn tak zwanych zdrowotnych musiała przejść z weganizmu na dietę zawierającą produkty odzwierzęce? No więc potraktowałabym to, zważywszy na to, czym się zajmuję i o czym tutaj do Was mówię, czyli o tym, że wszystko jest w naszym umyśle, potraktowałabym to jako swoją ogromną porażkę i odkrycie podświadomych przekonań, które za tym idą. Więc mogłaby być to lekcja po prostu, którą trzeba by było odrobić. Ja kocham zwierzęta i nie wyobrażam sobie, żeby je jeść. Jak dla Was jest to naturalne, że Wy jecie mięso, tak dla mnie moje zwoje, moje styki tego nie przetwarzają. Jak można jeść inne ciała, które wcześniej zostały dla nas zabite. Niedługo minie 16 czerwca 9 lat, jak nie jem mięsa. Wcześniej jadłam je i to w dużych ilościach ze względu na brak świadomości, kulturę i wychowanie. Ale słuchajcie, ja od zawsze miałam w sobie coś takiego, nawet jak byłam w liceum, że ja nie chciałam tego mięsa jeść. Ja mówiłam mamie, że ja bym chciała być wegetarianką. Mama mówiła nie, bo nabawisz się anoreksji. Nie znała tego, nie wiedziała, jak to wprowadzić do życia. Poza tym nie było tych ułatwień dostępności produktów żywieniowych, jakie mamy teraz. Więc po prostu tak z przyzwyczajenia i też z powodu tego, że mi to mięso bardzo smakowało, ja je po prostu jadłam, gotowałam, przyrządzałam i bardzo często gościło na moim stole. Ale wewnętrznie miałam coś takiego, że nie, że no nie, nawet jak przygotowywałam to mięso, jakąś kaczkę miałam, przepraszam wszystkich wegan, którzy tutaj są i to teraz mówię, i miałam ją na przykład umyć pod wodą. Dla mnie to budziło takie bardzo sprzeczne uczucia, takie, że nie chcę tego, ale z drugiej strony to robię. No i przyszedł taki dzień, przyszedł taki moment, że ja odstawiłam to mięso z dnia na dzień. I to było właśnie no tego 15 czerwca, od 16 już nie tknęłam mięsa. Co ciekawe, i już teraz chcę Wam to wytłumaczyć, bo to jest naprawdę ciekawa historia, aczkolwiek od razu zastrzegam, bo mamy takie prawo, jakie mamy, że to nie jest porada medyczna i ja Ciebie nie zachęcam, żebyś robiła tak jak ja. Wyciągaj własne wnioski i słuchaj siebie. To jest to, czego ja uczę. Słuchaj siebie. Ponieważ ja byłam chora na nieuleczalną chorobę jelit. Mówiono mi, że ja będę brała do końca życia leki. To była bardzo <laughs> ciężka choroba. Dla tych, którzy być może z nią się zetknęli, to jest colitis ulcerosa, WZJG. To jest ta choroba, którą miała też Marianna Gierszewska, dla tych, którzy wiedzą.
Tylko że u niej ona doprowadziła do stomii, u mnie się cofnęła. I ja odstawiłam leki w największym zaostrzeniu choroby, wtedy, kiedy ja już byłam tak zmęczona tym leczeniem klasycznym, tym, że leczą mnie i to nie ma skutków, tym, że byłam sterydozależna, czyli jak brałam sterydy, puchłam, byłam ogromna, to wtedy czułam się dobrze, a jak schodziłam z dawki i już byłam blisko zejścia, no to wtedy okazywało się, że był nawrót choroby. Chciano mnie już przygotowywać do immunosupresji, czyli do takiego leczenia, które podaje się osobom, które są po przeszczepach, żeby organizm nie odrzucał organu. I ja wtedy powiedziałam dość. Nie, ja się wyleczę sama, bo ja zawsze miałam w sobie takie nieopisane uczucie, że choroby ciała to jest jakiś ból duszy. I to było, słuchajcie, 9 lat temu, więc ja jeszcze nie miałam tej wiedzy z zakresu rozwoju osobistego i duchowego, jaką mam teraz, bo wtedy właśnie rozpoczęła się ta moja podróż zaglądania w głąb siebie, dowiadywania się, czym jest ten świat, jak on działa, co tu działa, co nie działa, co nam służy, co nie służy, szczególnie mi. I odstawiłam wszystkie leki. Odstawiłam wszystkie leki, poszłam na pierwszą moją taką konsultację do takiego mężczyzny, który już ich nie prowadzi, ale nie dlatego, że był jakimś oszustem, wręcz przeciwnie, ale już jakby przeszedł tę drogę i już jest dalej, tak myślę, że jest dalej, dlatego nie musi tego robić. I on mi wtedy dał afirmację. To były pierwsze afirmacje, z którymi ja pracowałam w życiu bardzo regularnie. Kazał mi nagrać je sobie na dyktafon, ja sobie puszczałam przed snem i ja do tej pory je pamiętam, bo ja od czasu do czasu do nich wracam i nawet teraz, gdzie zrobiłam pełen cykl, minęło 9 lat i jestem znowu w takim zwrotnym momencie mojego życia, wracam do nich, bo one są potężne, uniwersalne i tak jak w drodze tego rozwoju duchowego mam wrażenie, że często oczywiście eksplorowałam, więc jak eksplorowałam, to i błądziłam, wchodziłam w ślepe uliczki, potem stwierdzałam, że to w ogóle nie jest potrzebne do rozwoju, no ale na tym polega uczenie się. A te afirmacje są, uważam, cały czas genialne. No i ja te afirmacje powtarzałam, ale nie tak jak się teraz uczy, rano, wieczorem, przed snem, po budzeniu, w trakcie jedzenia, w ogóle pętle i tak dalej. Nie, ja to robiłam właśnie dosłownie 2 minuty przed zaśnięciem, czasami właśnie po samym przebudzeniu i w ciągu dnia raczej tego już nie robiłam. Ale wtedy jeszcze szłam za działaniem inspirowanym, którego Wtedy nie wiedziałam, że jest działaniem inspirowanym i poszukiwałam czegoś w diecie. Podszukiwałam, że jak jeszcze mogę pomóc sobie, bo cały czas jeszcze miałam objawy tej bardzo trudnej choroby. A to jest choroba bardzo trudna fizycznie i bardzo wpływa na stan psychiczny. I wtedy gdzieś tam ktoś mi powiedział, czy przeczytałam, że bardzo niekorzystny jest nabiał przy chorobach autoimmunologicznych. No i dowiedziałam się, że wcale nie jest problemem laktoza, tylko kazeina. No i zaczęłam sobie googlować. Pamiętam, w którym mieszkaniu, na którym fotelu dokładnie kiedy siedziałam. I trafił mi się w Google filmik przemysł mleczarski jest kurę przeraźliwy. I słuchajcie, oglądałam ten filmik tak, zasłaniając ręką komputer, bo był tak trudny i tak drastyczny. I on pokazywał, jak traktowane są zwierzęta w przemyśle mleczarskim. I to był ten moment, w którym ja powiedziałam, nie, ja się nie zgadzam na taki świat. No i przestałam jeść mięso i nabiał. 4 dni po tym, jak ja to zrobiłam, ustąpiły mi wszystkie objawy mojej choroby. I cóż mam więcej mówić. Więc wracając, robiąc pętlę do początku tego filmu. Aha, i jeszcze jedna rzecz. Mi ustąpiły te objawy. Tobie, jeżeli zmagasz się z czymś i zrobisz tak samo jak ja, może tak nie być, ponieważ to jest to, czego się nauczyłam, że jedna rzecz nie działa dla wszystkich, bo każdy z nas ma skomplikowane programy podświadome, które się ze sobą łączą, które są jedne pod drugimi i trzeba odkryć swoje własne. Łatwiej jest to zrobić za pomocą drugiego człowieka, który ma taki świadomy wgląd, ale można też to zrobić samemu, tak jak ja to zrobiłam. I u mnie w tym momencie został przerwany konflikt, mój wewnętrzny konflikt tego, że ja nie chciałam jeść tego mięsa, ja go jadłam. I od tamtej pory mam się świetnie, jestem zdrowa i nie potrzebuję jeść mięsa do tego, żeby dobrze się czuć, wręcz właśnie ta dieta wegańska mnie wyleczyła z tej bardzo trudnej choroby. I dlaczego powiedziałabym, że jeżeli teraz by się tak zdarzyło, bo czasami są takie osoby w przestrzeni internetu, które mówią, słuchaj, byłam weganką 7 lat, ale teraz przeszłam na inną dietę, albo musiałam zacząć jeść mięso, bo miałam niedobory, bo to, bo tamto, a teraz właśnie na tej diecie czuję się świetnie. Dieta tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, ale ja powtarzam, że jeżeli nie ma znaczenia, to po co jeść zwierzęta? Nie ma znaczenia mają Twoje przekonania na temat diety. I potem te osoby, które być może były na wega, ale tak naprawdę chciały jeść to mięso, przeszły na keto i stwierdziły, że teraz na keto schudły, czują się świetnie i w ogóle wszystko jest genialne.
Ale tak nie jest, bo ja znam osoby na keto, które żywiły się bardzo tak zgodnie z tymi przepisami keto i te wątróbki i te żelazo i doprowadziły też siebie do anemii. Więc to nie ma znaczenia. Znaczenie ma Twój mindset, więc jeżeli ja miałabym teraz wrócić do diety mięsnej, używając takiej wymówki, że przez zdrowie, poczułabym to jako swoją porażkę, bo to znaczy, że tu się coś źle zadziało, że ja chciałam wrócić na dietę mięsną i traktuję te wyniki jako wymówkę do tego, że ja chcę z powrotem jeść mięso.